Cześć, chciałam Was zaprosić na filmik z backstage'u. Polecam tutaj. Mikrofon spadł.
Cześć, siema, co tam u was? Słychać?
To jest ten fajny materiał.
O, widać, że youtuber. Tak. Kwiatek leży na król czekolady.
Nie, on sobie tak kręci, potem Bóg wie, co z tego robi.
No właśnie, nie wiadomo, co z tego wyjdzie.
Odtwarza wieczorami. Słuchaj, takie wieczorki tematyczne sobie robi, wiesz?
Tematyczne? To temat zawsze ten sam. Widzisz tego gościa tutaj?
No.
Znasz go, nie? Izak to jest.
No.
Słuchaj, no spoko się komentuje generalnie, ale tak gościa nie trafię, że daj spokój. Muszę jakoś wytrzymać.
Ja tu stoję.
Ogólnie, Ogólnie trzymasz nas, można powiedzieć, przy robocie.
O, tu jest duży, tu jest duży film.
Przy robocie.
Tu jest duży, kto chce dużego pina? Ustawię teraz na trzy.
Simple coraz bliżej, za chwilę pokonana mierzy Reina. Olofmeister z jednym tylko trafieniem. Rein jeszcze się broni, Rein teraz piękna pestka, ale Flamie! Cztery trafienia w tej rundzie i już tylko Niko jeden na jednego. To ten pojedynek wygra Flamie po raz kolejny, cóż za runda, ale start Flamie kompletuje Ace'a.
Początek wcale nie należał do najlepszych, pomijając oczywiście pistoletówkę, a właściwie dwie pistoletówki, które wygrał Flamie. To był Ace jako obrona, Ace jako e, później zawodnik atakujący, ale Navi w tej pierwszej połówce nie istniało. Tak naprawdę dopiero mieliśmy te emocje i świetny powrót i świetną grę w ataku. I to było coś niesamowitego, bo trochę mogliśmy narzekać na Zeusa, że on niewidoczny, a później w tym ataku grał perfekcyjnie.
Pokazał się Zeus, grał naprawdę fenomenalnie.
Łukasz, myślę, że my musimy tutaj pokazać ważny element analizy.
Codziennie mam oczywiście inne skarpetki, żeby nie było. ale klapki te same.
No tak, ale klapeczki te same.
Klapki te same, tak. Tutaj, Tak, jak się stoi siedem osiem godzin w bucikach, to jest jednak mało komfortowo, więc klapeczki zdecydowanie Polecam.
Są pewne elementy, które się nie zmieniają. okay. To jest taka historyczna chwila trochę. Selfie.
No. Są już pod ścianą, to wiesz.
O, teraz porównywalnie.
Obviously can't salvage that A K forty-seven on Sergey, but yes, just wants to want, wants to find one of the rifles on ENCE on their escape. So we can pass it over still situation.
Dojazd pozycji. Mieliśmy smok rzucony głęboko na łącznik, dopaloną dżunglę, sprawdzenie, co się dzieje na schodach. To wszystko wyglądało bardzo dobrze do momentu, kiedy wjechał Stewie ze swoim augiem. Widzieliśmy, jak rozdał, skontrował Alu, który miał snajperkę.
Czterech do jednego, Alu znowu trafił! Czterech do jednego! No i tu za chwilę powinno być po pierwszej połowie dogrywki. Jeszcze Sergiej czeka na niego Stewie, czeka w smoku Sergiej, za chwilę powinno dojść do starcia, zobaczył nogi Stewie. Piękny ten strzał, ale to jest jeden na trzech, pobijani terroryści. No może jeszcze Stewie spróbuje.
A, Navi, to tam bez niespodzianki.
Z fazą.
Z fazą, no. Ciecz nie dało rady, więc wyszło do półfinału.
Na tym kończymy.
Tak, to...
Dzień pierwszy.
Dzień pierwszy.
Git.
Słuchajcie, nie zapomnijcie jeszcze, żeby subskrybować ten kanał. Widzimy się już niedługo. No, tak, tak teraz działa YouTube.
Dobra, koniec.
Czas tak
Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żebyście nie ominęli żadnego materiału, który pojawi się na tym kanale.
Pamiętaj.
Mało tego, jeszcze co można zrobić?
Trzeba, Trzeba tytuł dać wielkimi literami
Łapka w górę.
Tak.
i jakieś e,
Miniaturka dobra, miniaturkę.
No.